Siemano widzowie, zapraszam na kolejny odcinek z serii FIFA Mobile 20, lecz tym razem nie będzie to standardowy odcinek, mianowicie rozpoczynam nową serię na tym kanale, mianowicie ALBI vs Widzowie, na razie jest to tylko nazwa robocza, zobaczymy, czy jeszcze cokolwiek się zmieni, na pewno w tytule będziecie widzieli. W każdym razie kilka dni temu już na ten temat się pojawił odcinek informacyjny, niestety na moją niekorzyść i na waszą również oczywiście niekorzyść YouTube go usunął, nie mam pojęcia dlaczego, czym to było spowodowane, ponieważ wszystko dokładnie sprawdziłem i niestety nie doszłem do wniosku, dlaczego tak się stało, więc jest to jedna wielka niewiadoma. W każdym razie informowałem was też na Instagramie, jeśli ktoś tam jeszcze nie obserwuje, no to zapraszam serdecznie, bo tam na pewno są ważne informacje właśnie dotyczące kanału. Jest kilku chętnych już na pewno na tą nową serię. No i tak jak mówię, kto jeszcze nie widział albo odcinka, albo jeszcze nie widział story na Instagramie, seria jest bardzo prosta, będzie polegało, moi drodzy, na tym, że będę z wami, widzami, grał meczyki head to head i w każdym odcinku jeden z was będzie miał szansę mnie pokonać w meczu oraz rewanżu, potem oczywiście sumujemy bramki, ten kto wygrywa, no to oczywiście jest zadowolony. Zobaczymy, czy jeszcze ta seria w jakiś sposób się rozwinie w kolejnych odcinkach, czy będą jakieś urozmaicenia. W każdym razie w dzisiejszym odcinku na pewno już będzie początek tej właśnie serii, więc jeśli jesteście chętni, to oczywiście piszcie DM-y na Instagramie na pewno. Oczywiście no nie ma takiej opcji, że będę grał z wami wszystkimi, bo to jest tak naprawdę niemożliwe, ponieważ tych próśb naprawdę jest sporo i myślę, że z odcinka na odcinek będzie ich jeszcze coraz więcej. Tak samo zresztą jak jest to sytuacją z ocenianiem składów, ponieważ no po prostu gdybym miał grać z wami wszystkimi, to musiałem praktycznie codziennie nagrywać albo jeszcze częściej, bo naprawdę, żeby się z tym wszystkim wyrobić. Dlatego szansa, żeby tutaj zagrać, jest w sumie dość niewielka, ponieważ ta seria będzie się pojawiać dość nieregularnie i na pewno nie będą to odcinki super regularne. Będę się starał jak najczęściej właśnie odcinki z tej serii nagrywać. No i tak, przejdziemy sobie oczywiście szybko do mojego składziku, zaraz przejdziemy oczywiście do mojego przeciwnika. Tutaj oczywiście ALBI FC Barca 135 overall, niedługo wbija 136, ponieważ wystarczy, że podbije skill boostu, proszę bardzo, w attacking. Skill boostu dokładnie w attacking. Brakuje mi chyba jeszcze około 30-40 boostów i wtedy oczywiście podbiję sobie te 3 i będę miał 136 overall. W każdym razie ja w tych odcinkach na pewno będę chciał dopasować overall do mojego przeciwnika, bo co prawda w head to head mówi się, że tak naprawdę nie jest istotna drużyna czy tam overall, tylko najważniejszy jest skill i to oczywiście się z tym w pełni zgadzam, ale nie chcę, żeby mimo wszystko, no umówmy się, jeśli ktoś ma lepszy skład, to te szanse mimo wszystko rosną, ponieważ lepiej się gra tymi zawodnikami, którzy mają setny overall i 20 boosta, niż z zawodnikami, którzy mają 80 overall. Dlatego też, moi drodzy, mój przeciwnik dzisiaj ma chyba 127 overall i ja właśnie sobie stworzyłem taki oto zespół. Ustawiamy sobie go na aktywny, więc tak to wygląda, jest Almiron, Boufal, jest kilku zawodników, których na pewno, których nie mam w podstawowej 11, jest Romagnoli, więc tak wygląda mój składzik, a teraz przechodzimy sobie do mojego przeciwnika. Także, moi drodzy, premierowym pierwszym gościem, czy też przeciwnikiem moim w tej serii będzie Kamilek, więc pozdro oczywiście dla ciebie serdeczne. No i tak wygląda jego składzik, 127 overall mamy na ataku oczywiście Havertza, mamy Sokratesa, Pogbę, Zidana po bokach, mamy Almirona oraz Sancho, więc naprawdę bardzo szybkie skrzydła, a to w head to head jest bardzo pomocne i mnie osobiście też na pewno będzie irytowało. No i na obronie oczywiście Robertson, Odriozola na środku, Cannavaro oraz Ramos, więc bardzo fajny składzik, na pewno tutaj wszystko się zgadza. Skill boosty też są w miarę wyważone, więc na pewno Wygląda to bardzo spoko, no i jeśli chodzi o mnie osobiście, no to nie mogę wam powiedzieć, że jestem jakimś super zawodnikiem, dlatego wydaje mi się, że na pewno nie będzie to bardzo trudne zadanie, żeby mnie pokonać. Oczywiście będę w każdym odcinku dawał z siebie jak najwięcej, żeby te mecze były jak najciekawsze. Tutaj widzę, że Kamil już bił FIFA Masters, więc na pewno nie jest to zawodnik, który... Nie jest to łatwy przeciwnik, a my przejdziemy sobie do pierwszego spotkania. Także gramy, moi drodzy, jest oczywiście mój składzik 128 overall, jest oczywiście składzik Kamila 127, 230 zgrania, szanse są naprawdę bardzo wyrównane, zawodnicy też podobnej jakości, podobnej siły. Powiem wam, że naprawdę jestem ciekaw, jak to wyjdzie, jestem trochę podekscytowany, bo dawno nie grałem na odcinku właśnie w head to head, także oczywiście, moi drodzy, lecimy, wznawiamy piłkę, Leo Messi podaje oczywiście tutaj do Almirona, podanie do Koke, teraz Leo Messi, ale traci piłkę na rzecz tutaj Paula Pogby. No muszę wam powiedzieć, że w obronie na pewno nie jestem osobą najbardziej ogarniętą, tutaj muszę wam od razu to szczerze powiedzieć. Messi, Ronaldo, ale niestety tutaj traci piłkę. Jeszcze jest Diego Maradona, trochę chaosu na początku tego spotkania, lecz teraz w środku pola jest Kamil. Andy Robertson traci piłkę i znowu ją odzyskuje. Lecimy dalej, Sadio Mane do Bufala. Cristiano Ronaldo, ale przecięte to podanie Boufal. Ale znowu tutaj Robertson odbiera tą piłkę. Kolejna akcja, tym razem przy piłce Kamil zagrywa na skrzydełko do Almirona, ten tutaj do Odriozoli, Odriozola na skrzydle i to jest, moi drodzy, tutaj się najczęściej gubię, ale jest tutaj Cannavaro, który odbiera tą piłkę. Sadio Mane do środka do Almirona. Cristiano Ronaldo zagrywa do Boufala, jest teraz wolne pole do skrzydła Almiron. Almiron do Cristiano Ronaldo i co? I mamy bramkę na 1-0, jest brameczka w wykonaniu Cristiano Ronaldo. No i tutaj akurat pokażę tylko raz oczywiście cieszynkę, bo wygląda wspaniale, ale generalnie będę starał się pomijać, żeby oczywiście tutaj nie denerwować. Także jest pierwsza brameczka, ale oczywiście Kamil, nie poddawaj się, bo lecimy dalej, tutaj nie ma co się załamywać, lecimy dalej. Będzie oczywiście jeszcze rewanżyk w tym odcinku, w którym wszystko jest jeszcze możliwe. No i teraz tutaj biegnie na skrzydle i co? I co? Rafael Varane ledwo co tą piłkę wyciąga z przed bramki. Ale teraz Sergio Ramos wyczyścił Sadio Mane i kolejna akcja w wykonaniu Kamila. Zidane zagrywa do Kaja Havertza. Kai Havertz do Paula Pogby i teraz tutaj jest wolne pole dla Sancho, ale wyczyścił go choć nie do końca Koke. I teraz będzie uderzenie, teraz będzie ciekawie, będę musiał tutaj ustawić sobie defending szybko, żeby mimo wszystko wybić tę piłkę z rzutów rożnych, bo tam najczęściej padają bramki i tutaj jestem tego świadomy. Teraz jeszcze szanse i tym razem marnuje bodajże Kai Havertz, więc lecimy dalej, zaraz dobiegnie końca pierwsza połowa. Na razie prowadzę, tutaj trochę ryzykownie z mojej strony Leo Messi.
Do Almirona, ale odegranie było naprawdę fatalne w wykonaniu paragwajskiego skrzydłowego. Czy jeszcze przed przerwą coś tu się wydarzy? Czy jeszcze będzie w stanie Kamil ewentualnie zdobyć bramkę remisową? Na pewno byłoby to dla spotkania dużo ciekawsze, ale tutaj postaram się, żeby temu zapobiec i proszę bardzo, co i jeszcze uderzenie, no fatalne błędy tutaj z mojej strony w obronie. Tutaj dawno już powinienem tą piłkę wybić albo wyprowadzić ją w taki sposób, żeby Kamil do niej nie doskoczył i co? I w broni po raz kolejny Iker Casillas i kolejny rzut rożny. Czy jeszcze przed przerwą coś się stanie? Naprawdę tutaj emocji nie brakuje. Po raz kolejny i mamy bramkę 1-1. Niestety Kai Havertz zdobywa bramkę z rzutu rożnego. No prędzej czy później to się musiało zdarzyć, bo po prostu no zwyczajnie w świecie tych rożnych pod rząd chyba było z 5 albo 10, więc naprawdę nieźle. Więc do przerwy mamy wyrównane spotkanie 1-1. Tutaj stroi Juventusu ze strony Kamila. Lecimy dalej teraz na skrzydło, podanie do Odriosoli. On dość ofensywnie jest usposobiony w tym meczu, to jest też dość ciekawe. Nie wiem, nie sprawdzałem jego statystyk, może ma fajne dośrodkowanie, dlatego też się przydaje na tej tutaj z przodu. Teraz jeszcze zagranie do Zidana, ale to był bodajże spalony dokładnie i dlatego też przy piłce w dalszym ciągu będę ja. Tutaj staramy się może wybić trochę dalej do Koke. Także jest podanie do Koke, ale fatalnie teraz zagrał Jadon Sancho, przejmuje piłkę, Rafael Varane, no jest to ściana, umówmy się, jest to zawodnik naprawdę świetny. Cristiano Ronaldo jest, przejął piłkę Cristiano Ronaldo, musi być bramka na 2-1, jest, odbija się nawet od poprzeczki, więc piękne uderzenie Portugalczyka, już ominę oczywiście z szacunku do przeciwnika tą cieszynkę, także mamy 2-1, lecimy dalej, zostało pół godziny jeszcze do spotkania. Myślałem, że tutaj Kamil ma stroje Juventusu, ale trochę się pomyliłem, ponieważ oczywiście Juventus, no EA nie ma licencji na ten zespół w tym roku, dlatego też nie ma co się dziwić, że te stroje są trochę inne. Jest oczywiście Piemonte Calcio, teraz trochę zdenerwowanie ze strony Kamila, ale oczywiście trzeba do tego wszystkiego podejść z dystansem, bo jest to tylko zabawa. No, zabawa, jak się gra oczywiście ze znajomymi, bo bywa, moi drodzy, tak, że co? I teraz bardzo groźna sytuacja, będzie rzut rożny. Ja jestem oczywiście cały czas na defensywnym, żeby tutaj jak najbardziej zapobiec. W tych rożnych trochę się gubię. Dlatego też im więcej zawodników, im więcej chaosu, tym lepiej. Też Cannavaro teraz wyszedł bardzo, bardzo wysoko do tej piłki, przejmuje ją też Mane, ale czemu z przodu jest Cannavaro, który nie potrafi prowadzić piłki? To jest jego najważniejszy problem. Maradona tutaj, no Maradona fizycznie na pewno też nie domaga. Przy piłce Kamil, ostatnie 15 minut, czy tutaj jeszcze jest możliwe? Oczywiście jest możliwe, a nawet zwycięstwo w jego wykonaniu. Paul Pogba i mamy bramkę przepiękną w wykonaniu Francuza na 2-2, więc niestety tutaj tracimy bramkę, więc to spotkanie na pewno jeszcze się nie skończyło. Zostało 12 minut do tego, żebym jeszcze ewentualnie tutaj mógł wyrównać.
Almiron, Koke. Koke tutaj wycofuje do tyłu, do Almirona. Leo Messi. Leo Messi tutaj piękna klepka z Cristiano Ronaldo i zrobimy sobie, nie lubię tego robić, ale może dośrodkowanie w tym przypadku będzie efektywne, ale nie do końca tak się stało. Almiron teraz kiwnął Romagnoliego. Teraz Fabio Cannavaro, Fabio Cannavaro, ale niestety to był błąd w moim wykonaniu. Rafael Varane i tutaj tracę kontrolę i niestety przegrywamy 3-2, bramka w ostatniej minucie dla Kamila, Kai Havertz. No gratulacja oczywiście. No a niestety no na pewno nie jestem z tego powodu zadowolony, bo mimo wszystko chciałem tutaj wygrać oczywiście. Mamy jeszcze oczywiście drugie spotkanie, więc nic nie jest stracone, ale jeszcze będę się starał ewentualnie w ostatnich minutach, w końcowej fazie tego spotkania jeszcze coś wykombinować. Może jeszcze uda się zdobyć jakąś bramkę. Almiron, Almiron, ale tutaj dobrze wyczyścił Cannavaro i tutaj raczej nic już się w tym spotkaniu nie stanie. Także oczywiście GG dla ciebie, Kamil. Pierwsze spotkanie kończy się wynikiem 3-2, mimo że prowadziłem, no to niestety nie udało się tego zwycięstwa utrzymać. Przechodzimy do rewanżu. Także oczywiście, jak obiecywałem, przechodzimy sobie do rewanżu po raz kolejny oczywiście z Kamilem. No i zobaczymy, muszą na pewno wygrać minimum jedną różnicą bramek, żeby tutaj doprowadzić do remisu, bo oczywiście nie ma czegoś takiego jak bramki na wyjeździe, ponieważ nie ustaliliśmy tak naprawdę do końca, no, kto jest u siebie, więc zrobimy po prostu tak, że jeśli tutaj będzie 2-1 dla mnie, to będzie remisowe tutaj to wszystko zakończenie. Leo Messi, teraz tutaj pobiegnę sobie na skrzydle, zrobimy sobie tutaj fajny trik. Messi, Messi, Messi niestety trafia w poprzeczkę, kurczę, ale to by była piękna akcja, gdyby tutaj się zakończyło bramką Leo Messiego. Romagnoli teraz podaje do Ronaldo, ale niestety to nie było zbyt celne i kontra w wykonaniu Kamila. Almiron podaje do Havertza. I Kai Havertz tutaj nawinął mojego. I teraz Maradona tutaj dał się przepchać Pogbie, jest Varane, to jest ostatnia nadzieja. Varane! Varane i tutaj trzeba znowu ustawić na defensywne. Także jak na razie meczyk oczywiście 0-0. Cristiano Ronaldo tutaj w roli defensywnego zawodnika. Tym razem na szczęście nic się nie wydarzyło pod moją bramką. Romagnoli do Sadio Mane, tutaj fajna gra na klepkę, Mane jest szybki, jest faulowany, ale jest przywilej korzyści i co? I będzie rzut wolny mimo wszystko dla mnie tutaj faulowany Sadio Mane, więc zobaczymy, może uda się coś dośrodkować w pole karne. Także tak jak zauważyliście, mam swoje na pewno braki w obronie i co? I niestety tutaj nic niestety się nie wydarzyło, nie ma też celnego strzału na bramkę Kamila. No mam swoje braki w obronie, na pewno to nie jestem w tym najlepszy, nie ogarniam za bardzo tutaj, jak się poruszy tymi obrońcami.
No ale cóż. Lecimy dalej. Leo Messi, Leo Messi, co on zrobił? Dlaczego teraz tak fatalnie tą piłkę, tak naprawdę no nie przyjął tej piłki. Także wielka szkoda, ale lecimy dalej. Nie poddajemy się oczywiście, no head to head ma swoje wady, ale teraz nie będę na ten temat dyskutował czy tam narzekał, ponieważ to nie tylko ja mam takie problemy, oczywiście również Kamil. I teraz Ronaldo niestety nie zagrywa tak, jak sobie to wyobraziłem. Myślę, że gdyby tu był Kroos, to on by tą piłkę na pewno lepiej posłał, ponieważ tutaj na pewno ma wyżej ocenioną wizję chociażby. I teraz niestety przegrywam ten pojedynek z Sancho. Będzie dobitka. Ale łapie tą piłkę Iker Casillas. Do przerwy zapowiada się na wynik remisowy, chyba że jeszcze tutaj popełnię jakiś głupi błąd i stracę piłkę. I tak się właśnie, moi drodzy, dzieje. Podanie Koke niestety nie było zbyt celne. Lecimy dalej, ale świetnie tutaj Varane. Przepraszam, to był Cannavaro. Ronaldo tutaj zagrywa piłkę do Sadio Mane. Sadio Mane, proszę bardzo, Sadio Mane, ale przegrywa tutaj pojedynek chyba z Odriosolą, więc wielka szkoda, bo to była szansa, żeby zdobyć bramkę właśnie tuż przed przerwą, jak to się mówi, do szatni, ale niestety na ten moment jest wynik 0-0, więc lecimy, moi drodzy, z drugą połową. Kamil kontra Albi. Jeśli Kamil utrzyma do końca tego spotkania właśnie taki wynik, no to zwycięży tutaj właśnie ze mną. Za to oczywiście wielkie gratulacje, ale zobaczymy, bo jeszcze to spotkanie się nie kończy oczywiście. Ja tutaj nie mam zamiaru się poddawać, chcę jak najwięcej wycisnąć. Zagranie teraz tutaj do Kaja Havertza, znowu przebitka. A na szczęście udaje się tutaj wyjść zwycięsko z tej konfrontacji. Messi podanie do Messiego. Messi, Messi, mamy bramkę, karta Utoty 1-0. No i moi drodzy, no teraz nie mam zamiaru oczywiście murować, bo to by nie miało sensu, aż taki nie jestem nastawiony na sukces, bo to jest oczywiście zabawa. Ale na ten moment, moi drodzy, mamy wynik remisowy. Leo Messi zdobywa bramkę na 1-1 po fajnej klepce z Sadio Mane oraz Cristiano Ronaldo. No ta trójka mimo wszystko tutaj robi różnicę. Teraz źle tą piłkę wyprowadziłem Zidane. Teraz oczywiście tutaj, jeśli chodzi o head to head, na pewno nie jestem przyzwyczajony, żeby grać na odcinku, ponieważ mam przy sobie oczywiście mikrofon, pop filter, nie jest to aż takie proste. I teraz minęłem się tutaj z Zidanem, nie, no i to jest zdecydowanie mój błąd, bo tutaj Cannavaro, albo ja po prostu odpuściłem krycie i bramka 1-1 graty oczywiście dla ciebie, Kamil. No zdecydowanie tutaj mój błąd, na pewno tutaj Cannavaro mógł się lepiej zachować, albo ja się mogłem lepiej zachować. Lecimy dalej, moi drodzy, lecimy dalej, jest Almiron. Teraz Diego Maradona, ale on przegrywa tutaj pojedynek i nie, gdzie ja biegnę z tym Varanem? Moi drodzy, no jestem trochę tutaj, jak to się mówi po angielsku, jestem lost. Lecimy dalej, Cannavaro zagrywa sobie tutaj do Varana na skrzydełko do Koka Almiron.
Też ustawiłem właśnie Almirona, bo jest dość szybki, ale z niego zbytnio nie korzystam, bo na pozycji pomocnika chyba to aż takie ważne nie jest, żeby zawodnik był szybki. Boufal tutaj niestety nie przebił się. Ostatnie 14 minut. Na pewno nie chciałbym przegrać dwóch spotkań z rzędu, bo to na pewno nie byłoby dobre dla mojego teraz, dla mojej reputacji. Lecimy dalej. Tutaj na skrzydle leci, znowu uderza piłkę, podobnie jak ostatnio. To jeszcze nie jest koniec tej akcji. Na szczęście Casillas łapie tą piłkę. Zagramy sobie bezpiecznie. Mam nadzieję, że bezpiecznie, tak dokładnie na tą prawą stronę. Almiron. Maradona, niestety Messi nie pobiegł tam, gdzie chciałem i zbyt pochopnie, zbyt szybko tutaj i to był faul w moim wykonaniu, w wykonaniu Almirona zbyt szybko niestety chciałem odegrać tę piłkę, a Messi został przeblokowany przez przeciwników. Ronaldo, Ronaldo, niestety to jest spalony, zbyt wolno zabrałem się z tą piłką. Jest 90 minuta, moi drodzy, więc Kamil tutaj uratował sobie zwycięstwo, ponieważ tym jednym golem na pewno tutaj doprowadził do remisu, przez co no niestety to spotkanie już raczej przeze mnie nie zostanie wygrane, ponieważ sędzia dokładnie odgwizduje, także moi drodzy, w pierwszym meczu 3-2 wygrywa Kamil, w drugim oczywiście ja zwyciężam 1-1, więc zacięte spotkanie na pewno, wielkie dzięki za to spotkanie, Kamil, więc tak to wygląda, moi drodzy, w pierwszym odcinku tej właśnie serii. No i na końcu jeszcze na prośbę właśnie mojego przeciwnika w dzisiejszym spotkaniu serdeczne pozdro dla Kamila oraz dla jego klasy 7A, więc tak to, moi drodzy, wygląda. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach, jeśli oczywiście jesteście chętni, żeby zagrać ze mną w spotkaniu head to head, no to oczywiście piszcie DM-y i piszcie oczywiście wasz nick, bo ja was zaproszę do znajomych i będziemy mogli na odcinku właśnie sobie zagrać mecz i rewanż. Tym razem zwycięzcą okazał się Kamil, wygrywa w dwumeczu 4-3. Wielkie gratulacje dla ciebie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i cześć!